No słuchajcie, dzień dobry, witam Was. Miałam już nie robić żadnych, nie nagrywać filmików, w których będę biadolić, bo ktoś mi powie, że nic nie robi, tylko biadoli, tak? Biadoli, biadoli i nic z tego nie wynika. Ale powiem Wam szczerze, to co dzisiaj zobaczyłam na spacerze znowu mnie natchnęło tak trochę smutno, ale może już nie będę tutaj wylewać jakichś takich swoich gorzkich żali. Natomiast chciałam Wam tylko krótko zwrócić uwagę na pewną rzecz, ponieważ teraz tyle się mówi o wycinaniu drzew, o tym, ile ich ginie zupełnie niepotrzebnie przez ludzi, którzy kompletnie nie rozumieją ich roli w przyrodzie. Natomiast mamy tutaj oprócz drzew, mamy też problem różnych zadrzewień śródpolnych i wszelkiego rodzaju jakichś takich miejsc, gdzie spontanicznie rozsiewające się drzewa lub krzewy stanowią świetne bufory, nawet dla wiatrów, tak, dla przemieszczania się chłodnych mas powietrza. O, tam sobie gąski lecą. I moi drodzy, co się robi? Ktoś z całkiem dziwnym, jakimś kierowany jakimś dziwną potrzebą albo prikazem od kogoś robi coś takiego. Wycina kompletnie, pustoszy. Takie naturalne odnowienia. Tutaj były wcześniej, o ile dobrze pamiętam, lipy, były też graby, tam troszkę dalej, a tutaj głównie dąb, ale też oczywiście wierzba, której chyba ostatnio nikt nie lubi, tak? Bo wierzba, jak wiadomo, jest siedliskiem diabła, tak? W legendach starych polskich, podaniach ludowych w wierzbach mieszkały diabły i one kusiły i one robiły wszelkie, były przyczyną wszelkiego zła na tym świecie, na tej polskiej wsi. I teraz wydaje mi się, że te wszystkie diabły weszły w skórę ludzi i robią bardzo, bardzo brzydką robotę. Słuchajcie, wracając do tej roli tych zadrzewień, oprócz wpływu na, i to udokumentowanego wpływu tych zadrzewień na mikroklimat pól uprawnych, na migrację nawet w cudzysłowie oczywiście szkodników, czyli różnych organizmów, które bytują w uprawach. Są to miejsca, w których mogą sobie spokojnie bytować ptaki, ale też organizmy, które są sprzymierzeńcami w walce ze szkodnikami upraw. Kształtowanie klimatu przez takie zadrzewienia, które tworzą też korytarze ekologiczne, jest nie do przecenienia i w sytuacji, kiedy mamy naprawdę problem z wodą, takie działania wydają się całkowicie jakieś w ogóle, no z dupy, mówiąc brzydko.
Co jeszcze mi się nasuwa, słuchajcie, tak sobie myślę i wielokrotnie to obserwuję. Ścina się drzewa, już kukutek, już idzie. Ścina się drzewa, a właściwie później zostawia się to wszystko samopas, a właściwie na odleżenie, tak? Zabiera się kłodę, czy też większe kawałki drewna, natomiast reszta sobie leży. Już, myszko. Reszta sobie leży i potencjalnie mogłaby być źródłem oczywiście biomasy. Mogłaby być, tylko że po jakimś czasie jednak Zenek ze Staszkiem zostają pogonieni przez przysłowiowego jakiegoś zdzicha czy rycha, który gdzieś tam wyżej nich siedzi i mówi: słuchajcie, weźcie się pi i wreszcie pozbierajcie to, co tam żeście zostawili, te gałęzie, to wszystko, bo to trzeba uprzątnąć. A co w tych gałęziach się dzieje? Ano w tych gałęziach bardzo często już zdążyły się nimi zainteresować ptaki. Pozakładały gniazda, stworzyły się naturalne nisze i miejsce schronienia dla różnego rodzaju drobnych ssaków, nie wspominając o owadach, ale są to często jakieś takie miejsca, jakieś wężowiska, gdzieś chronią się nasze gady. Nikt o tym nie myśli, słuchajcie. A później okazuje się, że przychodzi taki naprany jeden z drugim, albo trzeźwy, przepraszam, nie będę tutaj wrzucać do jednego wora. I co robi z taką stertą gałęzi, która leżała już parę lat, a robi to na przykład wczesną wiosną, kiedy jeszcze jest chłodno? No oczywiście, tak, polewa czymś łatwopalnym i podpala. Możecie sobie wyobrazić, co się może tam dziać. Może spał tam jakiś jeż. Jest masa owadów, mogą być też płazy. Także to jest ten drugi taki bardzo niefajny, okropny wymiar tego, co się robi. I to nie tylko teraz, bo to było robione zawsze. I tak jak mówię, to jest droga, słuchajcie, która łączy jedną wioskę z drugą. To nie jest droga, na której rozwijać się powinno jakieś wielkie prędkości, więc nie podejrzewam. O, tu widzimy, sroka goni pustułkę. Nie są to drogi, które należałoby w jakiś sposób utrzymywać, żeby było na nich bezpieczniej. Bo tu kurcze blade, moi drodzy, jest jak jest. Jest wąsko i na tych wąskich drogach nie rozwija się prędkości większej niż powiedzmy te 50 czy nawet czasami 40 km na godzinę. No tyle. Notabene bardzo ciekawy spacer, oprócz tego niemiłego akcentu. Dzięcioł zielony bardzo chętnie tutaj przebywa na tych terenach. Mimo wszystko jeszcze gdzieś się uchowały stare drzewa i on po tych drzewach gdzieś tam sobie pląsa. Mamy w tej chwili przeloty gęsi, ale też i widziałam niedawno całe piękne, duże stada czajek. No i ogólnie wszystko nam się ładnie tutaj szykuje do wiosny, aczkolwiek bardzo powoli, bo temperatury mamy takie raczej No, mało zachęcające do długich spacerów, czy też dłubanie w ziemi, bo generalnie chłodek. 6 na plusie, chłodne noce, ale do przodu. Wierzmy, że będzie lepiej. Na razie, pa.